Dobra. Witam ponownie. Chciałem tutaj, przygotowałem dla wszystkich studentów moich grup fajny obwodzik koordynacyjny, dynamiczny. Będzie on idealny dla grup samoobrony, dla tenisowej, ale również dla ćwiczeń siłowych, dla tej grupy z ćwiczeń siłowych, jak i dla grupy czwartej ze wspinaczki, tak? Dla grup wspinaczkowych. Nie? Jeżeli chodzi o ćwiczonka, jakie polecam Wam, jakie będą wchodziły w skład obwodu, pierwsze z nich to bieg bokserski. Tak? Biegnę na palcach, taki skip i pracuję prostymi, albo z otwartej, albo pięścią i oddech, nie? Wypuszczam powietrze wtedy. To jedno ćwiczonko. Rozluźnienie, chwila, drugie ćwiczenie, pajace. Dowolny wariant pajaców, czy ten najprostszy, hop, poprawię tutaj monitor. Czy najprostszy wariant, hop, nie, nie widać, pójdę dalej. Czy najprostszy wariant, czy bardziej złożone, czy mieszane, hop, hop. Dowolny wariant pajacu, tak? Kolejne ćwiczenie, przysiad do leżenia i wyskok, tak? Wyskok, przysiad do leżenia, znów wstaję, wyskok, hop i tak dalej, tak? Trzecie ćwiczenie, rozluźnienie. Czwarte ćwiczenie, wieloskoki w miejscu, tak? Hop, hop, hop. Na lampę uważam. Lewa noga idzie do góry, prawa ręka. Prawa noga, lewa ręka. Hop, hop. To jest czwarte ćwiczenie. I piąte ćwiczenie. Skręty ze skokiem. Tak? Hop, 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 hop. Dół ciała idzie w jedną stronę, góra w drugą.
5 ćwiczonek. Ćwiczymy pętlami. Tak? Pierwsze ćwiczenie, drugie, trzecie, czwarte, piąte. I od nowa. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. I tak dalej. Ważne znowu, zakładamy czas pracy. 20 minut, czy 25, pół godziny. Wszystko zależy od możliwości, od wytrenowania. Ustalamy sobie tempo ćwiczeń, no i czas pracy. Czas pracy na stacjach zależy. No jeżeli chodzi o przysiady do leżenia i wyskok, nie może być za długi, bo się zajedziecie. Jeżeli chodzi o bieg bokserski, to jeszcze ujdzie, pajacyki. Ale ten przysiad do leżenia i wyskok to jest energetyczne ćwiczenie. Wieloskoki może być dłuższe trochę. Skręty ze skokiem również, nie? No nie dłużej chyba niż 40 sekund, nie? Tak proponuję niż 45, żeby stacja trwała. A nie krócej niż 15. Tak? To trzeba indywidualnie ustalić, nie? Czyli jeszcze raz, bieg bokserski to pierwsza stacja. Możecie w czasie stacji trochę zmieniać tempo, zaczynać powoli, potem szybciej, jeszcze szybciej. Nie? Można tak robić, nie? Albo w jednym tempie, jak kto woli. Pajace. Hop, hop. Potem można sobie zwiększyć tempo, jak wytrzymujecie. Nie? Jak kto chce. Przysiad do leżenia plus wyskok. Nie? To jest najbardziej energetyczna stacja, tak? Hop, hop, hop i tak dalej. Nie? Tutaj spokojne tempo proponuję, tak? I niezbyt długi czas pracy. 15-20 sekund, nie? Trzeba sobie zegar ustawić jakiś, nie? Wieloskoki. No to jest spokojne ćwiczonko. Hop, hop. Nie? I ostatnie skręty ze skokiem. Hop, hop. To też jest spokojne. Tak? Czyli reasumując, 5 ćwiczeń. Ćwiczymy w obwodzie, powtarzamy obwody pętlami. Czas pracy na stacjach poszczególnych między 20 a 45 sekund, w zależności od wytrenowania, od potrzeb. Czas pracy ogólny całości wszystkich obwodów minimum 20 minut, maksimum pół godzinki. Do pracy zapraszam.